W tym filmie nie będzie żadnych spoilerów, więc możecie oglądać spokojnie. Rok 2024 rozpoczął się dla wielu z nas od Kleksa. To właśnie wtedy do kin trafiła adaptacja książki Brzechwy Akademia Pana Kleksa. I wydawałoby się, że film jest skazany na sukces, zwłaszcza że zabrał się za niego Maciej Kawulski, czyli mężczyzna o umyśle dziecka. No i w sumie odniósł sukces, bo zarobił kupę siana, a to jest przecież najważniejsze. Kto by się tam przejmował recenzjami i brakiem nagród? A skoro przy nagrodach jesteśmy, to wiadomo, że w styczniu rozdawane są Złote Globy.
For any of you who don't know, the Golden Globes are just like the Oscars, but without all that esteem.
Podczas ceremonii doszło do starcia Oppenheimera z Barbie, dwóch największych hitów wakacji 2023 roku. Oppenheimer wygrał 5-2 i możemy tylko żałować, że w prawdziwym życiu naukowcy również nie serwują takiego łomotu różowym Barbie z Instagrama czy sztucznym Kenom z YouTube'a. Niestety ci drudzy zdają się mieć coraz większy wpływ na ogłupiałe społeczeństwo. Ale wracając do Złotych Globów. Drugą najważniejszą nagrodę, czyli za najlepszą komedię lub musical, zgarnęły Biedne Istoty. Film, w którym Emma Stone gra napalonego potwora Frankensteina. To jest jedna z tych produkcji, które pojawiają się raz na jakiś czas, kiedy zupełnie nie rozumiem zachwytów i wysokich ocen. Mnie ta pokraczna historyjka totalnie rozczarowała. Rozczarowania nie krył także Remigiusz Mróz. W styczniu na Netflixie pojawiła się adaptacja jednej z pierdyliarda jego książek. Serial o Forście szału nie zrobił, a Mróz w przeciwieństwie do pewnego wąsatego brzuchacza wprost powiedział, że ma sporo zastrzeżeń do tej produkcji.
Plus wydaje mi się, że ten scenariusz jest dosyć ciasno napisany, żeby zmieścić dwa tomy i jeszcze jedną historię. I to wszystko się tak nakłada, no, że ten serial robi się po prostu zbyt dynamiczny.
To na pewno. Mhm.
Nie bez wad był też czwarty sezon Prawdziwego Detektywa, w którym główną rolę zagrała Jodie Forst. Sorry, Jodie Foster. Serial właściwie od drugiego sezonu jest cieniem samego siebie, a mimo to ciągle powstają kolejne części. Okej, ponarzekałem, to na zakończenie miesiąca coś pozytywnego. Zdecydowanie najlepszym, co można było zobaczyć w styczniu, był dokument Netflixa Najwspanialsza noc w historii popu.
Let's get this party started.
Opowiada o chyba najsłynniejszej akcji charytatywnej w historii, kiedy to masa gwiazd zebrała się, aby nagrać piosenkę We Are The World. Dokument oglądało się bardzo dobrze, choć będąc szczerym, Tomasz Żukiewski z Ciekawych Historii zrobił to kiedyś lepiej.
Największym popkulturowym wydarzeniem lutego w Polsce był bez wątpienia start kanału Zero na YouTubie. O tym, że telewizja umiera, gada się już od lat, ale sukces Stanowskiego może ten proces znacznie przyspieszyć. Po raz pierwszy na polskim YouTubie pojawiło się tyle głośnych nazwisk w jednym miejscu, a przychody kanału liczone są w dziesiątkach milionów złotych. Szkoda tylko, że na YouTubie nie ma opcji subskrybowania tylko wybranych formatów, bo kanał Zero oferuje masę treści, a nie wszystkie mnie interesują. Zresztą nawet na tak małym kanale jak mój taka opcja pewnie by się przydała tym, którzy na przykład nie są zainteresowani streszczeniami gier. Pozytywnym polskim akcentem lutego była także na pewno premiera trzeciego sezonu Rojsta.
Wie pani, który mamy rok?
Chujowy.
Rojst Millennium stanowi udane zakończenie dla całkiem niezłej serii, którą pomimo paru fabularnych wpadek i niedomagań ogląda się bardzo dobrze. Ciekawym zabiegiem było też wymieszanie za pomocą sztucznej inteligencji głosów Fronczewskiego i Seweryna z aktorami, którzy zagrali ich młodsze wersje. Poza tym w lutym wyszła druga część Duny. Jak już nigdy nie byłem fanem książki i według mnie Denis Villeneuve wyciąga z niej maksa, bo gdybym miał do wyboru przeczytanie jeszcze raz książki czy obejrzenie filmów 10 razy, to wybrałbym obejrzenie filmów.
Denis Villeneuve.
Thanks.
A co w takiej sytuacji wybrałby Carl Weathers? Nic, bo nie żyje. Legendarny Apollo Creed z Rockiego i pułkownik Dillon z Predatora zmarł w wieku 76 lat i nie powróci już jako Greef Karga w Mandalorianinie. Tylko czy ktoś jeszcze w ogóle ogląda Mandalorianina? Nie no, na pewno ktoś ogląda. No bo skoro znaleźli się śmiałkowie, którzy oglądali Madame Web, to chyba nawet największe barachło znajdzie swojego widza. Barachłem na pewno nie można nazwać Shoguna. Choć mnie serial strasznie wynudził i raczej bym go nie dokończył, gdyby nie to, że zacząłem do niego tworzyć streszczenie i po prostu szkoda mi było, żeby cała praca poszła na marne. Ale w sumie i tak poszła na marne, bo to chyba najgorzej oglądany film na moim kanale. Dlatego z tym większą przyjemnością nazywam Shoguna najbardziej przereklamowanym serialem 2024 roku i katana mu w oko. Jak marzec, to oczywiście Oscary. Tutaj znowu wygrał Oppenheimer, film o ojcu bomby atomowej i zagrożeniach, jakie ten wynalazek za sobą niesie. Jednak patrząc na to, dokąd zmierzamy, śmiem twierdzić, że bomba atomowa nie jest zagrożeniem, a szansą na restart, bo coś najwyraźniej poszło nie tak. Ale więcej o bombie atomowej w następnym miesiącu. W marcu w polskich kinach pojawiła się Strefa Interesów. Trudny film skupiony wokół postaci Rudolfa Hössa, komendanta obozu w Oświęcimiu. Jest to jeden z najlepszych filmów, w których nic się nie dzieje, jakie widziałem. I mówię to bez żadnego sarkazmu.
Drugim pozytywnym zaskoczeniem był dla mnie serial animowany o X-Menach. Podchodziłem do niego raczej z nastawieniem, że obejrzę jeden odcinek albo dwa i pewnie na tym się skończy. A skończyło się tak, że czekałem na kolejne odcinki z niecierpliwością i obejrzałem wszystkie. Nie dość, że twórcy nie szkalują tutaj materiału źródłowego, to wręcz podchodzą do niego z pasją. No i ten piąty odcinek. Kapitalny. Dla mnie X-Men 97 to największe zaskoczenie roku i chyba w ogóle serial roku. A już na pewno lepszy od Problemu Trzech Ciał, który pojawił się w tym samym momencie i zdobył dużo większą popularność. David Benioff i D.B. Weiss, czyli showrunnerzy Gry o Tron, czyli głupi i głupszy, raczej nie powrócili w glorii i chwale i nie zamknęli ust krytykom. Nie jest to co prawda poziom ósmego sezonu Gry o Tron, ale siódmego już raczej tak. Początkiem marca pożegnaliśmy Akirę Toriyamę, twórcę znanego głównie z Dragon Balla i mangi, choć duże zasługi miał także w sukcesie takich gier jak Dragon Quest i Chrono Trigger, które ukształtowały japońskie RPG. Zwłaszcza ten pierwszy miał olbrzymi wpływ na branżę. Toriyama odszedł wcześniej, bo w wieku zaledwie 68 lat. Ale to i tak dużo w porównaniu do Chance'a Perdomo. Aktor znany głównie z Gen V zginął w wieku zaledwie 27 lat i twórcy serialu stoją przed dużym wyzwaniem, bo facet wcielał się w jedną z głównych postaci. Pewnie myślicie, że największą premierą kwietnia był Fallout. Owszem, serial osadzony w postapokaliptycznym świecie, znanym z popularnej serii gier wideo, zrobił sporo szumu. Ale dla mnie największym wydarzeniem kwietnia był sequel Papirusa, czyli mojego ulubionego sketchu SNL. Co tam kwietnia? To być może największe wydarzenie całego roku, bo na ten sequel czekaliśmy 7 długich lat. W pierwszym Papirusie Ryan Gosling nie może się pogodzić z tym, że font, którego użyto w logo Awatara, to zwykły, pospolity papirus i doznaje załamania nerwowego. W sequelu poznajemy jego dalsze losy,
Oh yeah, they swim now, yeah?
a każdy z tych sketchów ma lepszy scenariusz niż większość filmów z ostatnich lat, wliczając w to oczywiście oba Awatary. Pozostając przy zabawnych produkcjach. W kwietniu wyszedł krótki serial podróżniczy z drugim najśmieszniejszym człowiekiem świata, czyli Conanem O'Brienem. Nawet się zaśmiałem parę razy, ale i tak najlepszy występ Conan zaliczył w programie The Hot Ones na YouTubie.
Oh my gosh! Come on, man, are we doing this or not? Oh yeah!
A będąc przy szaleńcach, nie wypada nie wspomnieć o Netflixowym serialu Reniferek. Jego twórca postanowił opowiedzieć w nim pokręconą historię ze swojego życia, a nawet zagrać główną rolę. Facet pewnego dnia spotyka Martę, puszystą wariatkę, od której nie może się uwolnić. Marta śledzi go na każdym kroku i wysyła dosłownie dziesiątki wiadomości, pisząc w charakterystycznym, dziwacznym stylu. Kobieta zdaje się być postacią zupełnie przerysowaną jak z kreskówki, Ale po premierze serialu okazało się, że wcale nie była przerysowana. Otóż prawdziwa Marta, niejaka Fiona Harvey, podała Netflixa do sądu i wystąpiła u Piersa Morgana. Udzieliła wywiadu, w którym twierdziła, że została oczerniona i ośmieszona, bo zupełnie nie jest taka jak serialowa Marta. Z tym, że wywiad potwierdził w 100%, że jest dokładnie taka jak serialowa Marta. Internauci wygrzebali także jej dziwne tweety sprzed lat skierowane do twórcy serialu, a cała historia toczy się dalej, bo Fiona nadal ma szansę na odszkodowanie od Netflixa. W kinach raczej nie pojawiło się nic dobrego. Civil War, czyli film o pogrążonych w wojnie domowej Stanach Zjednoczonych, był strasznie głupkowaty jak na poważny film, a dwie ostatnie sceny były wręcz komiczne. Ale jeszcze bardziej rozczarowało mnie Challengers. Zendaya wciela się tam w rolę obiecującej tenisistki, która niestety odnosi kontuzję i zamiast rozwijać własną karierę, zostaje trenerką męża. Chłop przeżywa kryzys, a do tego podczas jednego z turniejów trafia na byłego najlepszego kumpla, który zarazem jest ex jego żony. Mamy tutaj ograną już wielokrotnie historię trójkąta miłosnego, przedstawioną w sposób szpanerski i wręcz kiczowaty. Dla mnie męczące 2 godziny, a Zendaya nawet cycka nie pokazała. Za to według niektórych za dużo pokazali twórcy gry Stellar Blade. Główna bohaterka została obdarzona zgrabnymi kształtami i podarowano jej bardzo wyzywające stroje, więc twórcom zarzucono uprzedmiotowienie kobiet. No a przecież nie można robić takich rzeczy, bo później faceci grający w gry tego typu będą źle traktować kobiety. Ja się z tym zupełnie nie zgadzam, bo od dziecka gram w gry pełne roznegliżowanych lasek, a jakoś wyrosłem na normalnego faceta, który swoją żonę bije tak maksymalnie 2 razy w tygodniu. W maju Ryan Gosling robił za kaskadera i romansował z Emily Blunt, przy okazji rozwiązując kryminalną zagadkę. Film nie zebrał najwyższych ocen, ale ja dzięki niemu przeniosłem się do dawnych lat, bo kaskader przypomina mi rozrywkowe kino akcji z lat 80. i 90. Podobało mi się to. Oczywiście nie tak jak Papirus 2. W sumie to nic nie podobało mi się w tym roku tak jak Papirus 2. A już na pewno nie Back to Black, czyli biografia Amy Winehouse. Oszczędźcie sobie cierpienia i jak lubicie Amy, to lepiej po prostu posłuchajcie jej albumów jeszcze raz, zamiast oglądać ten szajs. Warto za to obejrzeć Furiosę, czyli spin-off Mad Maxa z Anią Taylor-Joy w roli głównej. Podobnie jak Kaskader, Furiosa ma średnie oceny, a wcale nie była taka zła. Gorsza od Na drodze gniewu i drugiego Mad Maxa, ale dużo lepsza od pierwszego i trzeciego filmu. Nie mogę za to powiedzieć, czy Królestwo Planety Małp jest lepsze czy gorsze od poprzednich filmów z tej serii, bo go nie oglądałem. Ale po ocenach stwierdzam, że raczej gorsze. Jak widzicie, w maju niewiele się działo, pora na czerwiec.
W czerwcu pożegnaliśmy dwoje aktorów, którzy stworzyli niezapomniane kreacje. Janusz Rewiński już nigdy więcej nie zrobi siary, a Marzena Kipiel-Sztuka nie nazwie Ferdka jełopem. Straciliśmy zatem dwoje cennych obywateli, ale za to zyskaliśmy innego. Darren Aronofsky, czyli reżyser m.in. Requiem dla snu czy Czarnego Łabędzia, otrzymał polskie obywatelstwo, bo jego babcia miała polskie korzenie. Złośliwi twierdzą, że zrobił to, aby odzyskać którąś z kamienic. Ciekawym wydarzeniem była też premiera pierwszego profesjonalnie zrobionego filmu, do którego scenariusz napisał ChatGPT. Większość kin odmówiła wyświetlenia tego filmu, ale można go zobaczyć za darmo na YouTubie. Nie jest to wybitne dzieło, ale nie dziwię się, że w 2023 roku aktorzy i scenarzyści protestowali, domagając się m.in. regulacji dotyczących korzystania ze sztucznej inteligencji. Jeśli politycy nie wprowadzą odpowiednich regulacji, możemy być pewni, że chciwe korporacje pokroju Warner Bros. Discovery czy inne Disneye i Netflixy zrobią wszystko, żeby obciąć koszty w pogoni za jeszcze większym pieniądzem i będą zastępować ludzi sztuczną inteligencją. Poza tym w czerwcu na Amazon Prime powrócili The Boys z czwartym sezonem, a na HBO, czy tam Max, wystartował drugi sezon Rodu Smoka. Niestety oba seriale znacznie obniżyły loty. Za to jak szalona poszybowała animacja Pixara pod tytułem W głowie się nie mieści, część druga. To najbardziej dochodowy film 2024 roku. A drugim najbardziej dochodowym filmem 2024 roku jest trzecia część Deadpoola, w której Ryan Reynolds stworzył świetny duet z Hugh Jackmanem jako Wolverinem. Dla mnie najlepsza komedia od 7 lat. Choć to raczej nie jest jakiś wielki komplement, bo konkurencja mizerna. W lipcu pojawiły się także dwa inne sequele, o których chciałbym wspomnieć. Po pierwsze, Eddie Murphy po 30 latach powrócił jako Axel Foley w Gliniarzu z Beverly Hills. Nie był to powrót na miarę Toma Cruise'a w Top Gunie, ale na pewno nie można powiedzieć, że film jest zły. Zdecydowanie lepszy niż trójka. Drugi z wielkich powrotów to Twisters, czyli sequel filmu z 1996 roku, w którym tornado porywało krowy. Podobnie jak w przypadku Gliniarza, dla Twisters raczej nikt głowy nie stracił. A propos tracenia głowy. Zakończył się proces przeciwko Alecowi Baldwinowi i aktor został uniewinniony. Jeśli ktoś nie kojarzy sprawy, to w 2021 roku Baldwin śmiertelnie postrzelił operatorkę kamery, bo jakimś sposobem w jego rewolwerze znalazła się ostra amunicja zamiast ślepaków.
A skoro już jesteśmy przy tragediach, to jest to odpowiedni moment, aby wspomnieć o Akolicie. Aż trudno uwierzyć, że można zarżnąć tak potężną franczyzę jak Gwiezdne Wojny, ale Disney jest naprawdę blisko. Akolita był tak zły, że firma anulowała drugi sezon, mimo że na początku buńczucznie zapowiadali kontynuację. Lipiec przyniósł także dużo większą stratę. Odszedł Jerzy Stuhr, jeden z gigantów polskiego aktorstwa. Gdybym miał wymienić większość jego wielkich ról, to lipiec zająłby najwięcej czasu antenowego w tym podsumowaniu. Sierpień przywitał nas nowym obcym. Romulus nie zrobił furory, ale według mnie jest zdecydowanie lepszy od trzeciej i zwłaszcza czwartej części. Oczywiście dwójce jedynce nie dorasta do pięt. Za to totalną klapą była ekranizacja Borderlandsów. Obok Madame Web jest to mocny kandydat do tytułu najgorszego filmu roku. A kandydatem do wtopy roku jest Concord, gra wydana przez Sony. Prace nad nią trwały 8 lat, kosztowały grubo ponad 100 milionów dolarów, a gra sprzedała się w liczbie zaledwie około 25 tysięcy kopii. Co więcej, w szczytowym momencie grało w nią 700 osób. Słownie 700 osób. Dla porównania, niemal 30-letnia, archaiczna i toporna Tibia spokojnie osiąga ponad 10 razy tyle graczy każdego dnia. Już 2 tygodnie po premierze serwery Concorda zostały wyłączone, a w październiku Sony zamknęło studio odpowiedzialne za grę. Na drugim biegunie growego świata w sierpniu znalazł się Black Myth Wukong, który sprzedał się w ponad 20 milionach egzemplarzy w ciągu miesiąca. Gra czerpiąca z chińskiej mitologii i oparta na tej samej powieści co Dragon Ball, czyli Wędrówce na Zachód, z pewnością była jedną z najlepszych produkcji 2024 roku. Niestety, tego samego nie można powiedzieć o drugim sezonie Pierścieni Władzy. Amazon nie poddał się po fatalnym przyjęciu pierwszego sezonu i w sierpniu rozpoczął wypuszczanie kolejnych odcinków. Drugi sezon co prawda zebrał lepsze oceny od pierwszego, ale być może to efekt tego, że wiele osób, w tym ja, darowało sobie już to wątpliwe dzieło. Natomiast nie mogę sobie darować, żeby nie wspomnieć o wkręcie, jaki Stanowski zrobił Stonodze, a przy okazji kilku innym osobom. Stonoga obiecał złote góry osobie, która dostarczy mu materiały kompromitujące Stanowskiego. Pewnego dnia dostał nagranie z rzekomego spotkania redakcyjnego kanału Zero, na którym Krzysztof Stanowski mówi, że Stonoga od razu wrzucił film do sieci i rozpoczął świętowanie.
Ziobry nie ruszamy.
Stano, no i co z tobą teraz jest, co? Mówiłem, że mam na ciebie haki. Kto jest debeściak?
To świętowanie nie trwało jednak długo, bo następnego dnia okazało się, że film dostarczył sam Stanowski. Co więcej, w filmie była wskazówka świadcząca o tym, że jest to ustawka.
Mimo to Stonoga dał się nabrać. No i w zasadzie można się było tego spodziewać, bo to debil, ale czy można było się spodziewać, że na przynętę złapie się tylu niby poważnych dziennikarzy? Pewnie tak, ale niesmak i tak pozostał. Niezły numer odstawił także Disney. Pewien mężczyzna chciał pozwać firmę za to, że jego żona zmarła w wyniku zatrucia się w restauracji znajdującej się na terenie disneyowskiego parku. Myszka Miki próbowała oddalić pozew, tłumacząc, że mężczyzna subskrybował Disney Plus i zaakceptował warunki umowy. Dlatego teraz nie może wytoczyć im żadnego procesu. Po medialnej nagonce korporacja oczywiście wycofała się z tego absurdalnego stanowiska, ale to pokazuje, dokąd zmierzamy, jeśli politycy nie wezmą się w garść i światem zaczną rządzić korporacje. Po 36 latach Tim Burton i Michael Keaton powrócili z mlekiem. To znaczy z sokiem z żuka. Niestety przez ten czas sok zdążył się zepsuć i nie smakował już tak dobrze. A do tego jeszcze Jenna Ortega w filmie nazwała Marię Skłodowską-Curie francuską, a nie Polką.
Is Marie Curie French?
A tak przy okazji, czy prowadzący Historia bez cenzury jest często porównywany do Beetlejuice'a? Bo nie wierzę, że jestem jedyną osobą, która widzi to uderzające podobieństwo.
Everybody says he's got my eyes.
Dużo lepsze oceny od drugiego soku z żuka zebrała Substancja, w której Demi Moore gra podstarzałą gwiazdę telewizji. Decyduje się zażyć tytułową substancję, dzięki czemu ma odzyskać młodość. I odzyskuje, tylko w dziwny sposób. Ogólnie to film jest dziwny, a jeszcze dziwniejsze jest to, że spodobał się tak wielu widzom. Nudził mnie także serial o pingwinie, ale wiem, że znowu jestem osamotniony w tej ocenie, bo produkcja HBO zebrała świetne recenzje. Pewnie jestem zbyt czepialski, ale już na samym początku serial mnie wnerwił. Raczej nie zdradzę niczego ważnego, jeśli powiem, że pod koniec Batmana przez Gotham City przeszła powódź. Akcja Pingwina rozgrywa się zaledwie tydzień po Batmanie, a po powodzi nie ma ani śladu. Każdy, kto mieszka na terenach popowodziowych, wie, że to niemożliwe. I nie mówcie mi, żebym się nie czepiał takich rzeczy, bo to serial komiksowy. Może i komiksowy, ale próbował być poważny. Moim zdaniem nie wyszło. Za dużo głupot i niedopatrzeń. Za to Colin Farrell i ta baba z wielkimi oczami fajnie zagrali. Pewnie czekają ich nagrody. Ale na nagrody Emmy będą musieli poczekać do przyszłego roku, bo te wrześniowe jeszcze ich nie uwzględniały. Ceremonię zdominował Shogun, zdobywając rekordową liczbę 18 statuetek, w tym tę najważniejszą dla najlepszego serialu dramatycznego. 18 statuetek. Może zatem to nie jest najbardziej przereklamowany serial roku, ale całego stulecia.
Najlepszym serialem komediowym został Hacks, którego nigdy nie widziałem, więc się nie wypowiadam, ale szkoda, że nie wygrało Co robimy w ukryciu, bo widziałem i się wypowiem, że fajne. Czasem nawet śmieszne. Poza tym sporo nagród zebrał Reniferek, w tym bardzo zasłużone dla obojga głównych aktorów. Niestety we wrześniu powiększyło się także grono aktorów, którzy już nigdy żadnej nagrody nie zdobędą. Zmarł James Earl Jones, czyli legendarny głos Dartha Vadera. Październik obrodził w ciekawe premiery. Po pierwsze, dostaliśmy długo wyczekiwany sequel Jokera. No i niestety było to już kolejne rozczarowanie tego roku, a my mogliśmy przez to podziwiać bardzo oryginalne miniaturki youtuberów. Nie wiem też, jakim cudem produkcja drugiego Jokera kosztowała ponad 200 milionów dolarów. Dodajcie do tego jeszcze koszty związane z marketingiem i Warner Bros. Ma stracić na tym filmie od 150 do 200 milionów dolarów. No, czyli jednak jest jakiś pozytyw z tego filmu. W 2024 roku pojawił się także drugi, obok Civil War, film o Trumpie. Wybraniec jest obrazem biograficznym i skupia się głównie na relacji Trumpa z jego mentorem, diabolicznym prawnikiem Royem Cohnem. Trochę przyjemniejszą relację mogliśmy obserwować w Dzikim Robocie, świetnej animacji Pixara. Tytułowy robot rozbija się na wyspie pełnej dzikich zwierząt i nawiązuje bliską, matczyną wręcz relację z młodą gęsią imieniem Jasnodzióbek. Historia jest piękna i wzruszająca, jak na Pixara przystało, ale film, który naprawdę sprawił, że oczy mi się zaszkliły, to dokument Wyjątkowe życie Ibelina. Opowiada on o młodym norweskim graczu cierpiącym na nieuleczalną chorobę, prowadzącą do całkowitego zaniku mięśni i w konsekwencji do śmierci. Chłopak ucieka przed chorobą do wirtualnego świata i gra w World of Warcraft na jednym z roleplayingowych serwerów. Tam nawiązuje bliskie relacje z wieloma graczami z całej Europy i mimo młodego wieku wykazuje się dużą mądrością. Tymczasem choroba, którą długo ukrywa przed innymi, postępuje. Jest to chyba najlepsza rzecz, jaką widziałem w zeszłym roku. Oczywiście poza papierusem. Natomiast jedną z najgorszych rzeczy, jaką zobaczyłem w zeszłym roku, to Megalopolis Coppoli. Szkoda strzępić ryja. To już nawet beznadziejny serial animowany o Larze Croft na Netflixie był lepszy, bo dałem radę wytrzymać 2,5 odcinka. Kompletną klapą była także ostatnia część Venoma. Sony naprawdę miało wybitny rok, a to jeszcze nie koniec, bo w grudniu wyjdzie Kraven. Niezbyt dobry rok miał także niejaki Budda. Kto by się spodziewał, że gość, który twierdzi, że w wieku 19 lat dorobił się drogiego sportowego auta, a chwilę później całej wypożyczalni drogich sportowych samochodów, okaże się oszustem. Zwłaszcza, że sam obracał się w szemranym towarzystwie, organizował loterie, do udziału w których namawiał nieletnich, a do tego chwalił się akcjami charytatywnymi.
Kiedy ludzie się nauczą, że ci, którzy obnoszą się ze swoją charytatywnością, są chujowi? W październiku Budda został aresztowany pod zarzutem kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, której celem było wyłudzanie kasy z VAT-u i pranie brudnych pieniędzy. I jak się słucha jego wcześniejszych wypowiedzi, w których bezczelnie kłamie bez zmrużenia okiem i wykazuje się nieprawdopodobną wręcz hipokryzją, to aż trudno uwierzyć, że z takim talentem nie poszedł w politykę. Ale może jeszcze nie wszystko stracone. W październiku mieliśmy także premierę dwóch gier, o których chciałbym wspomnieć. Po pierwsze, polski Bloober Team dał radę i zrobił dobry remake Silent Hilla 2. Po drugie, BioWare nie dało rady i kompletnie skopało nowego Dragon Age'a. Chyba za bardzo skupili się na dodawaniu wątków LGBT i zaimków, więc zabrakło im czasu, żeby dopracować grę.
That's why we recruited her.
Actually, Tosh uses them for themselves now.
Okej, strasznie się już nagadałem w październiku, a jeszcze nie powiedziałem nic o jednym z lepiej nakręconych polskich seriali akcji ostatnich lat. Idź przodem, bracie zrobiło na mnie duże wrażenie. Niektóre sceny były niemal jak z dobrego hollywoodzkiego blockbustera. Szkoda tylko, że scenarzyści mniej więcej w połowie rozpoczęli jazdę bez trzymanki i działy się tam później straszne głupoty. W listopadzie pojawił się prawdziwy ból. I nie mam tutaj na myśli tego małego filmu Jesse'ego Eisenberga, w którym dwójka amerykańskich Żydów odwiedza Polskę, żeby dowiedzieć się czegoś więcej na temat swojej historii. Mam na myśli sequel Gladiatora. Może i ten film nie jest aż tak tragiczny, ale gdy zestawić go z pierwszą częścią, to przepaść jest naprawdę ogromna i być może jest to najgorszy sequel wszechczasów. Dla mnie na pewno. Poza tym obejrzałem jeszcze Konklawę. Strasznie mnie wynudziła ta watykańska gra o tron, a zakończenie wręcz rozbawiło, choć pewnie nie powinno. Nawet Anora mnie tak nie rozbawiła, co nie znaczy, że mi się nie podobała. Podobała. Szczególnie Anora. Szczególnie bez ubrań. A skoro jesteśmy przy słabych żartach, polskie The Office powróciło z czwartym sezonem. Pamiętam, że do pierwszego sezonu podchodziłem jak pies do jeża i nie byłem zachwycony. Bardziej przypominał mi 13. posterunek wymieszany ze słabym stand-upem niż amerykańskie The Office, ani tym bardziej to brytyjskie. Ale jakoś nie mogłem się uwolnić i oglądałem dalej. I muszę powiedzieć, że nie żałuję. Piotr Polak to bardzo dobry Michael Scott, łamany przez David Brent, ale całe show kradnie Adam Woronowicz jako Darek Wasiak, czyli polski odpowiednik Dwighta, łamany przez Garreta. Do tego jest jeszcze kilka innych ciekawych postaci, jak Łuki czy Tomek i mój cichy faworyt Sebastian. Innym polskim serialem, który dobrze mi się oglądało, były Matki Pingwinów na Netflixie. Serial opowiada o zawodniczce MMA, która nie może pogodzić się z tym, że jej syn cierpi na autyzm. Serial jest w porządku, dobrze napisany, dialogi są git, dobrze robią, dobry przekaz leci. Legnica pozdrawia.
W grudniu nie pojawił się ani jeden film, który by mnie interesował. To znaczy, interesowała mnie wojna Rohirrimów w świecie Władcy Pierścieni, dopóki nie zobaczyłem ocen. Bo nie jestem aż takim fanem Władcy, żeby ryzykować źle zainwestowanymi 2 godzinami swojego niezwykle cennego czasu. Dlatego tym bardziej nie zamierzam oglądać Wicked. Nie dość, że to musical, czyli najgorszy gatunek filmów tuż obok polskich komedii romantycznych, to jeszcze trwa prawie 3 godziny. No i na deser Sony zaserwowało nam jeszcze Kravena, kolejny film o pobocznej postaci z uniwersum Marvela. Podobnie jak Madame Web i Venom 3, Kraven zebrał cięgi zarówno od krytyków, jak i widzów, a zatem w niecały rok Sony nasrało w kinach aż 3 razy. Ale na szczęście smród zrobił się tak potężny, że nawet najwięksi koneserzy fekali przestali przychodzić. Sony się obraziło i powiedziało, że w tej sytuacji więcej filmów w uniwersum Spidermana nie zrobi. Trzymam kciuki, żeby słowa dotrzymali. Prawdopodobnie największym wydarzeniem grudnia, jeśli chodzi o popkulturę, była ceremonia The Game Awards. Niespodziewanie tytuł gry roku zdobył dosyć mało popularny Astrobot, co bardzo rozsierdziło Chińczyków, którzy liczyli, że wygra ich Wukong. Mnie natomiast bardziej rozsierdza fakt, że te nagrody przyznawane są w połowie grudnia, a nominacje są zamykane jeszcze wcześniej. Jaki sens mają nagrody roku, jak co najmniej 2 ostatnie miesiące nie są brane pod uwagę? Na przykład taki Indiana Jones w ogóle nie był nominowany. Ale problemy tego typu schodzą na dalszy plan, gdy przychodzi Kostucha i zabiera ze sobą kolejną legendę.